Kilka miesięcy temu tę konferencję mówiłam na kursie budowania wspólnot, gdzie z Mariuszem i jeszcze z kilkoma osobami jeździmy. I przygotowując się do tej konferencji, wysłałam SMS-y do znajomych, kilkunastu znajomych. Byli to ludzie ze wspólnoty, ale też moje kuzynostwo i w ogóle osoby, no jakieś inne osoby. Napisałam do nich i poprosiłam, żeby spróbowali jednym słowem powiedzieć, napisać, czym dla nich jest świętowanie. Teraz macie 10 sekund, żeby zastanowić się, czym jest dla was świętowanie, bo tylko tyle macie. A za chwilę zobaczycie, czy w tych odpowiedziach, które ja dostałam, są też te odpowiedzi, które inni udzielili. Niektóre odpowiedzi się powtarzały, więc je trochę pogrupowałam. A odpowiedzi były takie. Świętowanie to spotkanie, spotkanie z ludźmi. Jarek, możemy następny slajd. Spotkanie z ludźmi, relacje, radość, wesele, jedność, uczta, obfitość jedzenia, alkoholu i słodyczy, okazywanie sobie życzliwości, miłości, braterstwo, wspólnota, luz, relaks, dobra zabawa, wyjątkowe chwile, pięknie przygotowany stół, odświętne, uroczyste ubrania. Kiedy spojrzałam na te słowa, to nagle uświadomiłam sobie, że właściwie każdy z nich, z tych określeń, pasuje do naszego Boga. Można tak powiedzieć o Bogu. I chcę wam teraz pokazać, co ja zobaczyłam w tych punktach. Prześledzimy teraz każdy z tych punktów. Świętowanie to w spotkaniu. Nasz Bóg jest spotkaniem. Nasz Bóg lubi spotkania. Biblia jest nasycona opisami spotkania Boga z ludźmi. W Księdze Rodzaju Bóg spotyka się z Adamem, ale nadto daje Adamowi kobietę, żeby to spotkanie mogło się realizować nie tylko na tym poziomie horyzontalnym, nie tylko na tym poziomie wertykalnym, czyli Bóg, człowiek, ale też horyzontalnym, człowiek, człowiek. Każde spotkanie człowieka z Bogiem to jest coś wyjątkowego. Biblia jest przesycona opisami spotkań Boga z ludźmi. Można powiedzieć, że Biblia to jedno wielkie spotkanie Boga z człowiekiem.
Nawet Pan Bóg w pewnym momencie mówi, że to miejsce spotkania jest święte. Kiedy mówi do Mojżesza, zdejmij sandały z nóg, gdyż miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. I pewnie każdy z was, z nas, mógłby odnaleźć w pamięci takie niezwykłe spotkanie z Bogiem. Takie spotkanie, które zapamięta do końca życia, które było po prostu przesycone Bożą obecnością. Bóg chce spotykać się z człowiekiem. Bóg szuka człowieka. Bóg pozwala kosztować słodyczy spotkania z sobą. Świętowanie to spotkanie z ludźmi, relacje. Nasz Bóg jest Bogiem relacji. W swej istocie Bóg jest relacją trzech osób. Trójca Święta jest nieustająco w relacji do siebie wzajemnie. I Bóg zabiega o relację z człowiekiem. Zabiega wtedy, kiedy szuka Adama, który zjadł jabłko i pyta: Adamie, gdzie jesteś? Kiedy pyta Eliasza, co ty tu robisz, gdy Eliasz uciekał przed królową Izabel. Kiedy pyta Piotra, czy mnie miłujesz? To poszukiwanie tej relacji. Nasz Bóg jest w nieustającej relacji ze samym sobą i pięknem życia w relacji chce się dzielić z człowiekiem. Kiedy budujemy relacje z innymi ludźmi, to cieszymy Boże serce. On w tych relacjach jest, jeśli Go zapraszamy. Świętowanie to radość i wesele. Nasz Bóg jest Bogiem radości. Pewnie nieraz słyszeliście, czy sami używaliście takiego zwrotu, że Bóg to ma poczucie humoru. I no pewnie tak jest. Zresztą tam, gdzie jest Duch Boży, tam jest radość. Święta karmelitanka chilijska Teresa z Los Andes mówiła: Bóg jest nieskończoną radością. A teolodzy mówią, że Bóg jest nie tylko pięknem, jak powtarza współczesna teologia, ale także radością. Bóg jest nieskończoną radością. Bóg jest w permanentnej radości. No chyba nie wyobrażacie sobie, że nasz Bóg mógłby być smutny. Oczywiście wtedy, kiedy jest zatroskany człowiekiem, grzechem i tak dalej. Ale natura Boga to jest radość, tak sobie myślę. Bóg raduje się sobą. Bóg raduje się stworzeniem. Bóg raduje się dziełem stwórczym. Bóg raduje się niebem, tymi, którzy są w niebie. I Bóg raduje się z nawrócenia każdego grzesznika.
Świętowanie to budowanie jedności. Bóg jest jednością trzech odrębnych osób i dąży do jedności. Jezus modlił się, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno. Słowo diabeł pochodzi z greckiego słowa diabolos. To ten, który oddziela. Bóg, nasz Bóg jest Bogiem jedności i dąży do jedności. Świętowanie to uczta. Jezus często spotykał się z ludźmi na ucztowaniu, na jedzeniu, przy stole. Ucztowali codziennie. Oczywiście jest to charakterystyczne dla kultury tego rejonu, ale zauważcie, że Bóg obiecuje, że w niebie będzie uczta wieczna. W księdze Izajasza czytamy: Pan zastępów przygotuje dla wszystkich ludów na tej górze ucztę z tłustego mięsa, ucztę z wybornych win, z najpożywniejszego mięsa, z najwyborniejszych win. A u Mateusza czytamy: lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę z wami nowy w królestwie mojego Ojca. I oczywiście rozumiemy, że to ucztowanie może być przenośnią, bo przecież ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, co Bóg przygotował dla nas w niebie, ale wiemy, że Bóg, chcąc z nami świętować, zostawił siebie pod postaciami chleba i wina. Przygotowuje nas przez to do uczty wiecznej. Ostatnio tak mi się zdarza słuchać księży tradycjonalistów. Czasami trochę budzi to we mnie niepokój i między innymi, mówiąc teraz o tym momencie, czy o tym, że o uczcie, to pomyślałam sobie, że właśnie Eucharystia jest ucztą. No i zaczęłam słuchać teologów i okazało się, że tak, tradycjonaliści mówią, że to broń Boże nie jest uczta. To jest ofiara. Ale teolodzy raczej posoborowi, tak bym powiedziała, raczej mówią, że to jest uczta ofiarna. To nie jest zwykła uczta w sensie biesiadowanie, ale jest to uczta ofiarna. Czyli zauważcie, że świętowanie jest ucztą. Bóg jest ucztą. W Nim możemy ucztować.
Świętowanie to obfitość jedzenia, alkoholu, słodkości. Jeżeli ktoś się żachnął, kiedy czytałam o obfitości jedzenia, zwłaszcza alkoholu, to chcę zwrócić uwagę, że chodziło o obfitość, o bogactwo, o przepych. A taki jest nasz Bóg. Bóg jest przeobfity, przebogaty. W nim jest zatrzęsienie, taka nadwymiarowość, po prostu wszystkiego jest dużo. Bóg daje zawsze w obfitości. Zawsze mnie dziwiło, że siewca, który wychodził siać, to siał tak, że to ziarno padało na drogę, na kamienie, między ciernie. Zawsze sobie myślałam, przecież to był wytrawny siewca, przecież to był profesjonalista. Dlaczego tak marnował to ziarno? Ale taki jest nasz Bóg. Bóg sieje przeobficie. Bóg jest bogaty i On bogato, hojnie daje, z gestem daje. To taki boski gest, szeroki gest. Bóg jest też zaspokojeniem, nasyceniem. To w Bogu tylko możemy poczuć to nasycenie. Oczywiście nie mówimy o jakichś pragnieniach czczych, bezsensownych, niewłaściwych. Tylko Bóg może zaspokoić pragnienia serca człowieka. Świętowanie w życzliwości i miłości. W okazywaniu miłości nikt naszego Boga nie prześcignie. On ukochał nas po kres swojego życia. On po prostu oddał swoje życie za nas. Ukochał nas po ofiarę z siebie. Już bardziej nie można okazać komuś miłości, jak w ten sposób. Po prostu nasz Bóg jest miłością. On nie tylko kocha, On w swojej istocie jest miłością. On cały jest miłością. Świętowanie to braterstwo i wspólnota. Jezus przez swoją śmierć, ofiarę pojednał nas z Ojcem. Stał się naszym bratem. Ewangelista Mateusz zanotował słowa Pana Jezusa, który przedkłada więzy duchowe nad więzy krwi, kiedy mówi, że to są moi bracia, ci, którzy słuchają Słowa Bożego.
Owa mistyczna więź pokrewieństwa powstająca w chwili Chrztu Świętego łączy chrześcijan nie tylko ze sobą nawzajem, ale i z samym Chrystusem, jako jednorodzonym i pierworodnym Synem Bożym. To papież Benedykt XVI i encyklika Deus Caritas Est. Bóg jest wspólnotą osób i zachęca nas, byśmy trwali we wspólnocie. Zresztą zauważcie, że nie da rady żyć samemu. Żyjemy w rodzinach, w małżeństwie, w przyjaźni. Żyjemy zawsze we wspólnocie. To oczywiście również jest związane z tym, o czym wcześniej mówiłam, czyli o tej relacyjności, o spotkaniu. Dalej wśród tych odpowiedzi było, że świętowanie to wyjątkowe chwile, pięknie przygotowany stół, odświętne, uroczyste ubrania. I nawet w tym odnalazłam przymiot naszego Boga. Bo zauważcie, że tak samo jak Bóg nie tylko kocha, ale jest miłością, tak samo Bóg nie tylko stwarza wszystko piękne, On jest pięknem. Bóg jest po prostu wyjątkowy. Myślę, że po prostu to jest kwintesencja piękna, to jest czyste piękno Bóg. No i pewnie każdy z Was domyśla się, dlaczego mówię o świętowaniu. To poniekąd jest zaproszenie na 12 listopada, ale moja intencja była też taka, by każdy z nas dostrzegł jeszcze inny wymiar świętowania, duchowy wymiar świętowania. Może do tej pory patrzyliśmy na świętowanie właśnie tylko jak na biesiadowanie, a nie na świętowanie prawdziwej Bożej obecności. Bożej obecności w drugim człowieku, we wspólnocie, w relacjach, w braterstwie, w radości spotkania. Nade wszystko to nasze świętowanie ma być dziękczynieniem za 25 lat wspólnoty, ale też za ludzi, których spotkaliśmy, za tych, którzy byli, za tych, którzy są i którzy jeszcze przyjdą, za kapłanów, za wszystkie dzieła wspólnoty. Czujmy się zaproszeni.